Siemanko, Sebastian z tej strony, witajcie w to niedzielne popołudnie, oczywiście w programie FelgoZnawcy. Na samym początku gorąco zachęcam do subskrypcji mojego kanału, bo to dzięki Wam będzie mógł się dalej rozwijać. Sezon zbliża się do nas wielkimi krokami, także dziś przedstawimy kolejną propozycję Japan Racing model JR30 w 19 calach w szerokości 9,5. Felga wykonana jest metodą grawitacyjną w kolorze Hyper Gray z dość ciekawym concave'em, który oczywiście zmierzymy sobie później. A przyjrzyjmy się teraz jakości wykonania. Według mnie jest ona naprawdę bardzo dobra, ale co by nie być gołosłownym, pokażę Wam z bliska, zerknijcie i ocencie sami. Model JR30 mi osobiście przypadł do gustu, ale każdy z nas ma inne upodobania, także o tym nie będziemy dyskutować. Rzeczą, której na pewno nie spotykacie na co dzień w felgach, są dwa otwory na zawór bądź czujnik TPMS, ale spokojnie, do każdego kompletu producent dorzuca zawór zaślepiający, który po zamontowaniu wygląda dokładnie tak. Może się to okazać pomocne w przypadku, kiedy posiadamy auto z dość dużą mocą, dużymi hamulcami i oczywiście czujnikami ciśnienia, które po zamontowaniu mają kolizję z ramionami felgi. Wtedy mamy możliwość zastosowania oczywiście adaptera bądź holderu, o którym mowa była w poprzednim odcinku. Felga posiada zacny concave, a inaczej wklęsłość, która wynosi dokładnie 5,9 cm. A jej waga, przypomnijmy tylko wielkość 19 na 9,5 ET40 11,2 kg. Zerknijmy jeszcze na wnętrze felgi i oznaczenia, ale tu wszystko też, jak widzę, wzorowo wykonane. A co do oznaczeń, 19 na 9,5, certyfikaty Willy Via, produkcja Made in Taiwan, ale to już wiemy, że nie kraj pochodzenia świadczy o produkcie, tylko materiał, z którego jest wykonany. I oczywiście model. Nie widzę tutaj max loadu, ale jak producent podaje, wynosi on 735 kg.
Japan Racing istnieje już na polskim rynku od ponad 10 lat. Produkuje felgi naprawdę bardzo dobrej jakości. Na pewno największymi plusami tej marki są personalizacja, czyli Ty wybierasz model, a my dopasujemy odpowiednie parametry do Twojego samochodu, jak i zakup felg na pojedyncze sztuki. Model ten możemy kupić od 17 do 21 cali, w wielu szerokościach, w wielu rozstawach. Także dopasować ją możemy naprawdę do wielu modeli samochodów. Jeśli nie wiesz, jakie dobrać parametry, oczywiście zapraszam Cię na sklep smrims.pl. Tam znajdziesz formularz, po którego wypełnieniu przygotuję ofertę przystosowaną specjalnie do Twoich potrzeb. Zapraszam Was również na moje social media, Facebook, Instagram i TikTok. Widzimy się już w następną niedzielę. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć!